Sebastianie, poniedziałek. Mów do nas.
Dobry. Mam zakurzone oczy.
Sebastian zaczął dzień od szlifowania gładzi, czy jakkolwiek się to nazywa.
Szlifowania. Teraz się muszę przerzucić na mały. Małą szlifierkę.
Mały sanderek, poszlifować jeszcze rogi.
I tutaj jest to do nałożenia na mały.
I tu jeszcze raz, nie? Patrzcie, co porobiło. Ha, oczka. A to nic, to się jeszcze raz zaciągnie na cieniutko. Będzie to piękne. Nie? Czy co myślisz?
Myślę, że tak. No. <clears throat> Nie wiem, nie wiem co powiedzieć przy tym poniedziałkowym poranku.
Jak ci, jak ci minął weekend?
Bardzo fajnie.
Hmm? Nie kłam?
Się na mnie patrzysz dziwnie.
Nie kłamię, bo ma takie czerwone kołko od maski. <laughs> Okej.
Bardzo ładnie.
Pum.
Obciąłem się.
Pokaż buźkę czerwoną. W kolce odbite. Na filmie tak, tak nie widać, jak w Realu. Jak w Real Madryt.
Obciąłem się. Spędziłem fajny czas z dziećmi.
Nikt nic przez weekend nie zrobił. Ale... Tadam.
To było zajebiste.
Dobra. Pum. Dajemy lajka.
I ruszamy do roboty.
I szlifujemy, robimy. Postanowiłem, że muszę sobie kupić kabel do ładowania telefonu, bo się mi ostatnio
Myślę, żeby mnie bić <laughs> w robocie.
odprodził. No on taki, myślę, że jak po kitach strzeli, to, to by do krwi nawet poszło.
Siadłoby, no.
Nie, bo to taki... Widzisz, on jest, patrz, on jest taki z tym.
Mm, plecionka.
No, takie właśnie plecionka, jak od prodiża były, nie?
Mm.
Bo myślę, że każdy rodzic powinien taki mieć. To jest raz. A dwa, to chciałem wam pokazać, bo przyszłem na stację i mówię babie, że w sensie, przepraszam, w sensie pani.
Kobiecie.
U nas baba to jest kobieta we Wiśle. Także to nie jest nic obraźliwego. Mówię, czemu ten kabel taki drogi? No on mówi, bo płacisz za firmę.
A to podróbka na pewno.
No nie wiem, to taki ten wy, wy, wytentegowane mają na tym. Na...
To w Chinach na pewno robione.
A to to na pewno. <laughs> To, to się z tym to się nie kłócę prawie akurat, ale... Ona mówi, a bo płacisz za firmę. Ja mówię, no... Płacę za firmę. trzy metry kabel.
Marek, ale tak szczerze, tak szczerze, ile żeś za to dał?
trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć we funtach, na złotówki nie wiem ile by to było, ale myślę, że to jest bardzo chora cena za kabel.
I dlaczego go kupiłeś?
Hmm.
Bo pisze Dewalt na tym. I chciałeś się czuć taki bardziej lepszy niż ja, nie? Bo ja mam taki zwykły kabel biały. No o to chodziło. Zostało w tobie to jeszcze polski ten, żeby lepsze auto sobie kupić od kogoś, lepszą chałupę.
Mam nadzieję, że ten kabel mi już do końca życia będzie służył, bo za tę cenę bym sobie mógł kupić pięć innych, albo sześć.
Mhm. Czekaj, przypadkiem coś mi spadnie na niego za niedługo.
O ty! Bych ci powiedział tak, Sławek, ale to bym musiał tu stawić pip, pip. Teraz chcę wam coś pokazać. Kamerka się troszkę zabrudziła, dokładnie. iPhone do umycia. I teraz tak, malowanie pistoletem jak najbardziej. Zajebiście szybko idzie. Tylko <laughs> trzeba pamiętać o tym, żeby sobie wężem nie pojeździć po ścianie. No, a poza tym parę takich rzeczy jeszcze tu jest. Na strychu jest jakaś tam dziwna izolacja taka, strzępy jakieś chyba wełny. I przy malowaniu wszystko się to poprzyklejało, ale myślę, że jak to wyschnie przed drugim malowaniem, lekko to szlifnę, tam jakoś to będę musiał zabezpieczyć, żeby się już nie sypało. Bo niestety w paru miejscach mi... O, tu jest drugie miejsce, co mi tu sypnęło. I tyle. I teraz wszystkie po takim zbiałkowaniu. To jest Dulux matowy. Po takim zbiałkowaniu będziemy widzieć wszystko, jak to wyschnie. Wszystko, co jest do poprawki. I będę zaciągał jeszcze poprawki robił. Poprawki będą porobione, wyszlifujemy wszystkie takie niedoskonałości. Przejdę z moją magiczną różdżką, z żarówką. Posprawdzam.
I wtedy będziemy dalej drugi coat malować. Drugą, drugi coat, drugi, drugi, drugi coś. Drugi raz będę to sprayował. Drugą warstwę będę nakładał pistoletem. O, fachowo, tak chyba wymyśliłem. Chyba tak się to mówi. Także, także tego. Tyle na dzisiaj. Zostało mi tylko umyć pistolet. Może tam jeszcze coś z tym zrobię.
Czekaj, nagrywa się.
Tu jest stadion.
Tu jest stadion, no. Gdzie jesteśmy, Marku?
Siemanko. Jesteśmy w pięknym Birmingham. Chodzimy, zwiedzamy, bo mamy czas, żeby mamy czas, żeby zwiedzać. O.
Bo co robimy?
Czekamy na Sebastiana Wana, bo się mu urwał, dosłownie się mu urwał. Co to się nazywa?
Łącznik stabilizatora.
O, łącznik stabilizatora.
Bez lampki też to widać, widać. Przyjechałem na przegląd, a tu taka rzecz, łącznik stabilizatora urwany. Pomyślałbyś, Marku?
Ja.
Coś pukało, nie?
Ja bo ostatnio do pracy jeździli i mówię, ale ci się tam wiedzie w tym zawieszeniu.
Może temu tak to oponę mi ścięło.
Ale... I mu mechanicy wymieniają. Mówi, że to potrwa do około dwóch godzin.
Ale nie przyjechaliśmy tu to wymienić, tylko przyjechaliśmy na przegląd i nawet tego nie zauważyli na przeglądzie.
Tak.
To jest najlepsze.
Na przeglądzie tego dziadek nie zauważył, <laughs> że był łącznik w ogóle oderwany.
No, przegląd się skończył i powiedział, że mi się tylko świeci lampka, e, check engine się mi świeci, że skasuje komputer, podłączy. A tego nie zauważył. Jakbym się nie odezwał, to bym sobie to sam w domu wymienił, ale się niepotrzebnie odezwałem. Teraz nasz y, odcinek ten środowy będzie wyglądał jak u Jarka piekarza z Londynu.
Ale dziadek, dziadek co przegląd robił, na tyle był spoko, że sam się ze siebie zaczął śmiać.
Idziemy i opowiadam jak. No i tego. Żeby pokazać troszkę Birmingham. Jak tu jest ładnie. Przepiękne miasto. Fajni ludzie. Dobra, przegląd zrobiony, już w domu jestem. Marek tak samo. Auta przeszły przegląd. Tam mi naprawili ten drążek stabilizatora i kurczę, nic na liście do naprawy nie mam. Zaraz wam pokażę. Wygląda wydruk angielskiego M O T, czyli przeglądu. I kurka nic. Zazwyczaj to tu, co w, tu w tych naszych lokalnych to mi wypisywali pierdoły jakieś, że troszkę rdzy na sprężynie, albo coś tam, że buda rdzewieje, pierdoły takie, a tutaj nic. Czysto. Także dziadzio sobie radzi. Dobra bryczka, jeszcze posłuży. Dobra, jedziemy do roboty, bo trzeba na ścianach popraweczki porobić, żeby to jutro doszlifować jeszcze i pomalować już farbą łazienkową. Widzimy się na robocie. No i jednak jesteśmy w pracy. Godzina, nie wiem, która po czwartej jest już.
Jak to się mówi, radości stało się zadość.
Patrzcie, jak słabo to schnie po rogach.
Wilgoci tu je.
Dom jest niezamieszkały, nieogrzewany.
Także
W nocy temperatura spada już do ile? osiem stopni może?
chyba nawet mini. Nic, trzeba lecieć z tematem.
Więc tu to wiadomo, dziura, bo tu był gwóźdź.
Dziura jest.
Tu jest przeszlifowane. Zaraz się zrobi popraweczki. Tu ktoś za dużo tym wężem sobie pociągnął. Nie.
Tu gdzieś było na tej ścianie, gdzie pójdzie ten... O, tu mamy takie coś, co trzeba poprawić. I tyle.
Nie będzie to złe. Lecimy poprawki na ścianach. I tu właśnie ten roż.
Cóż ta świecisz?
Ten co?
Cóż ta telenku tym świecisz?
Bo chcę wam pokazać, że
Że jest jebany.
niby fajnie, równiutko, jak to szlifnie, to będzie perfekt. Tylko tu robią się pęcherzyki powietrza. Dlaczego? Wy pewnie znacie odpowiedź. Dla mnie odpowiedź jest jedna. Jest to materiał, którym nie należy pracować, jak się takie przygody dzieją. No i mo o, ty. Na filmiku chyba jeszcze lepiej widać, gdzie jest mokre, a gdzie suche.
Nie, ja nagrywałem przed chwilą.
He. Niesamowite. Normalnie mokre plamy widać. Gołym okiem tego tak nie widać, jak, jak na filmie.
Nagram cię, Marek, na internet, niech ludzie widzą, co tu robisz.
Klęczym.
Co tu robisz, Marek?
Albo klęcim.
Jak to się nazywa?
Jakby to Sławek powiedział.
Klęcim?
Klęcim.
Hydroizolację robisz pod wannę jeszcze?
Rożki.
Łączenia płyt, tak?
Rożki łączenia płyt.
A ja mam już tyle wypłytkowane. Dup, dup, dup. I co? I braknie, braknie mi płytek, bo za mało właściciele kupili. Dlaczego?
Hmm.
Bo są po wiślańsku jacy?
Wysrani.
Wysrani. Czyli jacy? Chciwi.
Co?
Chciwi, nie?
Skąpi.
Skąpi, chciwi.
Nie chciwie, chciwa, skąpy to co innego.
Dla mnie to jeden pieron.
Chciwy cię okradnie, a skąpy ci nie da. Taka różnica.
A skąpy nie może okraść?
Nie.
Aha.
Skąpy ci nie da, nie? Skąp ty. Skąpy tak. Spytaj się Sławka. Weźmie do tego, do słoika pieniądze pochowi w tym zakopie. W zagonie, a iść na polu. To, to jest skąpy człowiek. A chciwy to taki, co... Co ci nie wiem, drzewo ukradnie.
Bo jest skąpy i mu szkoda wydać pieniądze, żeby se kupić, więc ci ukradnie.
To już jest skąpy chciwiec.
Aha, widzisz. <laughs>
<laughs> Także polski język, piękna mowa.
Bardzo ładnie to robisz, Marku.
Ładnie.
Dobra.
Jakby się tu ciotka podmywała i chlapnie mi na ścianę, to,
To nic to nie da.
to otóż ten oto system, system hydroizolacyjny z Mapeja powinien pomóc jej, żeby się nie zalała kuchni, która jest pod spodem. Taka sytuacja.
Czasem lepiej jak zaleje, bo chociaż widać, że coś jest nie tak, nie?
Hmm.
Tak byś mógł nie najeżdżać na to, Marku.
No co?
Tak byś mógł nie najeżdżać na tamtą ścianę, nie?
Tam? A też prawo tego, nie?
No tam nie będę... No to skirting boardy będę musiał iść wyższe, żeby to zakryć, nie?
No piętnastki będę dać.
Okej, dobra.
No ładne, wysokie skirting boardy, a nie jakieś paszcze.
Alright. Widzisz, tam ci dziurkę zrobiłem, gdzie na kibel trzeba wywiercić.
Tak, widziałem.
Ładnie?
Patrzyłem, widziałem. Thank you.
Jestem, to to zrobię od razu. Dobra, dogram się, jak już będzie więcej coś zrobione. Dwie ostatnie płytki, znaczy trzy w sumie. Raz, dwa, trzy. Ale dwie płytki mi trzeba, żeby to zrobić. No i tyle zabrakło. Tak klienci kupili fajnie. Więc Marek musiał pojechać do sklepu dokupić. Za chwilę wraca i będziemy robić tutaj, będziemy płytkować do tej linii, którą tu widzicie. Wypłytkujemy to, wracamy jutro, robimy termoizolację, kurna, termo, hydroizolację na, na podłodze. Yy, albo wpierw co zrobimy, to wyszlifujemy te narożniki, pomalujemy to jeszcze raz, a potem zrobimy hydroizolację na podłodze. No i będzie można się brać już za fugowanie i montaż, nie? No i czekamy na kolegę Kamila, który miał być wczoraj, dzisiaj, no ale go nie ma. Nie możemy tej części podłogi zamknąć, bo musi przerabiać rury. I tak to wygląda, więc chyba pójdziemy na zewnątrz. Tutaj mam już poznaczone tam dziurkę, gdzie musimy przewiercić setkę przez płytę, żeby połączyć na zewnątrz kanalizację. Jest szansa, że to skończymy w tym tygodniu, no ale jak nie, no to poniedziałek.
Elegancko tego.
Dobra. Nagrywasz? Bo klientka chciała, żeby to ułożyć w choinkę. No ale kurna, jak to ułożyć, ma?
Masz to zdjęcie, co ten, co Rzeki wysłał?
No nie mam, ale to chyba tak, nie?
Bo ona...
Tak się to układa.
On...
Nie?
Nie. Tylko tam ten, nie na fugę został miejsce. O, o, o.
Tak, nie?
To jest okej, no. A daj, dołóż jeszcze jeden.
I tak się to układa.
No tak, no ale jeszcze tam dołóż więcej tych, nie?
Żeby tak bardziej to było, wiesz, żeby wiadomo było, o co chodzi.
O co ci chodzi? No. No dobrze, że jak zrobił, o co ci chodzi?
No. No i teraz tu ci spasuje następno.
No idealnie. Bez problemu.
No.
Czy tak?
Hmm. No czy tak, czy tak, to chyba jeden H.
Myślisz? No ale teraz tak. Marek. Tym V do góry? Czy jak?
No i, i tu jest właśnie teraz temat taki, że jest system. Teraz widzicie, teraz widzicie zdjęcie, które wysłałem klientce. Tu jest, Sewku, widzisz go tu.
No.
I w ten sposób go wysłałem klientce. A ona mi napisała, że czy moglibyśmy go dać odwrotnie, żeby było tak, zamiast tak.
Aha, już teraz wiem, to to trzeba obrócić zupełnie dookoła.
I teraz poczekaj.
To trzeba obrócić tak. I teraz, o, teraz to już zupełnie inaczej wygląda, nie?
Teraz można na dół, ty, V. Nie? Fałki. A przesuń tego do góry.
Jeszcze raz.
To przesuń do góry. I zaś to można na opak. Nie? Bo zaś tu masz tak. Do góry ci strzałki idą.
No i jak my to zrobimy?
A ona chce, żeby to na dół szły strzałki, tak jak tu. Ja myślę, że to by trzeba było porozsuwać, ty.
No tak to trzeba zrobić, nie?
Ta, o, tak by trzeba było to porozsuwać, żeby ona widziała, że to my dodali tak, jak ona chciała. Że są na dół. <laughs> Musimy to porozsuwać, żeby było widoczne to, że na dół są te strzałki, nie?
Tak.
No i jaka była twoja myśl po wiadomości od klientki?
No nie wiem, no tak ciężko powiedzieć, no bo...
Średnio.
<laughs> Bo tak...
<laughs> Tak średnio.
No nie wiem, jakby to w ogóle zrozumieć, nie? Taką...
No i widzisz, teraz to złożyłeś i wygląda, jakby strzałki były do góry znowu.
No tutaj jest do góry, nie?
No.
To jak to obrócić? Trzeba to porozcinać na tej siatce i to poobracać wszystko na dół.
Wiecie, prawie musimy zostawić spejsony. Tak trzeba porozsuwać to i, i spejsony zostawić między tym.
Ja już nie wiem teraz.
Albo to jeszcze te siatki porozcinać, tak? Żeby to był jedna choinka na dół.
No właśnie mówię, porozcinać, żeby zrobić tylko jedną choinkę.
Pojedyncze choinki na dół, żeby to wyglądało jak koło traktora by tu przejechały.
Tak.
Prr, po ścianie z góry na dół.
No.
No i takie właśnie rozmowy środowego popołudnia. <clears throat> Średnio mądre.
Mają sens.
Przeprowadzamy w pracy.
No ale zostało nam to jeszcze przykleić tu pod oknem, bo tu chcą.
Chwila, moment.
Także to był moment i zaraz zobaczycie, jak to jest przyklejone.
Ilia? Dobra, prysznic gotowy, wypłytkowany. A teraz lecę z tymi płyteczkami tutaj. Marek docina na dole, a ja wklejam. Także jest trochę zabawy, ale w miarę fajnie to idzie. W miarę też fajnie to wygląda. Także będzie git, tylko do tego poziomu tu lecimy, gdzie ta kreska już tu mam dociętą na górę. I tego. Na kamerę się.
Taka sytuacja na dzień dzisiejszy.
No i kolacja.
Prysznic wypłytkowany.
Voila.
Voila. Za wanną, tu będzie wolno stojąca wanna wypłytkowane. Za chwilę to będziecie wszystko oglądać.
Już oglądaliście.
Już oglądaliście większość tego oczywiście. I jest godzina osiemnasta za pięć.
Musimy spadać.
Spadamy. Także mam nadzieję, że się Wam będzie podobał dzisiejszy odcinek z początku tego tygodnia. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, szerować, dzielić się kanałem z kim możecie, za co oczywiście bardzo Wam dziękujemy. Klikajcie subscribe, lajkujcie filmy, albo klikajcie też, że nie lubicie naszych filmów, bo też to nam pomoże zdobyć zasięgi.
Dokładnie tak.
Pamiętajcie, żeby klikać. Trzeba dużo klikać.
Ształa, idę do domu.
Dzięki, że jesteście. Nara.